Dzień dobry wam wszystkim tutaj zgromadzonym. Jestem bardzo szczęśliwa z powodu tego, że tu mogę stanąć. I z powodu tego, że mogę stanąć na polskiej ziemi i mówić po polsku do was wszystkich. Pomimo tego, że jestem po drugiej stronie Olzy. I chcę wam również powiedzieć o kimś wielkim, o kimś, który darował mi łaskę, darował mi miłość, który błogosławi moje życie teraz. I z tym do naszej rodziny przyszło błogosławieństwo Boże. Jest to, jest to ten, który spogląda z nieba, a ziemia jest pod nóżkiem stóp Jego. I On nas wszystkich widzi, On nas wszystkich kocha i spogląda na nas, który Go szuka i który by przyszedł dzisiaj do Niego. Tak, urodziłam się na Zaolziu, urodziłam się w Karwinie, urodziłam się w rodzinie polskiego pochodzenia. Chodziłam do polskiej szkoły, do polskiego gimnazjum, a potem pracowałam w teatrze w czeskim Cieszynie, w scenie polskiej. Oczywiście, jak Bóg wszedł do mojego życia, chcę wam powiedzieć. Było tak, kiedy byłam mała, babcia nauczyła mnie modlitwę Ojcze Nasz. I tę modlitwę z nią odmawiałam każdego wieczoru. Kiedy miałam pięć lat, moja mama wyszła po raz drugi za mąż, ponieważ przedtem rodzice się rozwiedli. I ja otrzymałam nowego tatusia i otrzymałam siostrę Ewę. Oczywiście bardzo za tego ojca dziękuję. Dziękuję i za moją matkę, dziękuję i za moją siostrę. Życie leciało dalej. Ja poszłam do szkoły i spotkałam się z inną nauką, spotkałam się z innymi myślami. I mówiłam babci, która uczyła mnie Ojcze Nasz, babciu, tak nie jest, jest inaczej, Boga nie ma. Oczywiście to była bardzo wielka pomyłka, ale wtedy tego jeszcze nie wiedziałam. Potem było gimnazjum i było bardzo dużo pytań, szczególnie w klasie czwartej, kiedy była lekcja filozofii, lekcja nauki obywatelskiej. I ja jak szalona zadawałam panu profesorowi pytania. Oczywiście, że pan profesor niekiedy już miał mnie dosyć i nie odpowiedział mi. Oczywiście potem wybrałam sobie teatr, ponieważ fascynowała mnie ta sprawa. Kochałam teatr i również dlatego, że mogłam się w nim wypowiedzieć, również dlatego, że i w teatrze szukałam, bo to już zaczął się dalszy etap w moim życiu, kiedy szukałam. Szukałam odpowiedzi na pytanie, kim jestem, po co tu jestem, jaki w ogóle ma sens moje życie. Tylko tak istnieje, tylko tak żyć? Nie, jest jakiś cel na pewno, ale jak do niego dotrzeć?
Oczywiście, że w teatrze też nie dano mi odpowiedzi. Pomimo tego byłam zupełnie z tego zakłopotana, że jest tyle zła na świecie, że ludzie tak mogą się nienawidzić, że mogą tak sobie ubliżyć, że mogą się tak skrzywdzić. Dlaczego? Nie wiedziałam, nie wiedziałam, co odpowiedzieć na to. Oczywiście w czwartej klasie przeżywałam jeszcze dalszy kryzys, a był to kryzys całej rodziny. Szatan chce atakować nasze rodziny i wtedy też atakował naszą rodzinę, ponieważ było tam bardzo dużo konfliktów i rodzice chcieli się po raz drugi rozwieść. Byłam z tego zupełnie zdeprymowana i kiedy oni mieli iść do sądu, to ja mówiłam: nie, proszę cię, zostańcie w domu. My należymy wszyscy do siebie i mamy wspólną rodzinę tworzyć, mamy się kochać nawzajem. Oczywiście, że wtedy pracowałam w teatrze, poszłam do teatru i w Cieszynie mieszkałam. Poznałam, co to znaczy samodzielne życie, co to znaczy zarabiać na życie. I równocześnie chciałam się uczyć. Chciałam pójść do szkoły teatralnej, tu do Polski studiować. Więc robiłam wszystko po temu, żeby tak się stało. Oczywiście wtedy powiedziano mi, że ani w jednym, ani w drugim kraju sytuacja jest niedogodna dla tego studia. Więc czekałam rok i drugi. Potem zdałam egzaminy w Pradze i czekałam na wyjazd do Polski. No niestety, ani tego się nie doczekałam. I tak te brzemiona, których już nie mogłam unieść, ciągle się nagromadzały, nagromadzały, aż się ugięłam pod nimi. A wtedy zaczęło się moje wołanie. Boże, jeżeli mnie słyszysz, to proszę Cię, pomóż mi, bo ja już nie wiem sobie rady sama z sobą. Jak trudno jest osądzić samego siebie. Ja nie wiem, co począć. Panie, proszę Cię, popchnij mnie swoim palcem i wskaż drogę. Ja będę walczyć, ja się będę uczyć. Przecież w końcu musi się coś udać. Tak, to było zapisane w moim dzienniczku, który sobie prowadziłam. To była jedna z ostatnich moich takich myśli. Ostatnia myśl tam była, zgubiłam się. To zdanie tam było napisane, zgubiłam się. Był rok osiemdziesiąt sześć, a ja pod tymi ciężarami własnych win, pod ciężarami nieodpowiedzianych pytań, pod ciężarami rozczarowania i kłopotów ugięłam się. I pomyślałam sobie, no więc po co? Po co? Wzięłam rower jednego dnia i pojechałam do kolei. Pojechałam do kolei i myślałam, skończę. No bo po co? Nie zdawałam sobie z niczego inaczej sprawy. I czułam się tak, jakby mnie ktoś pchał, żebym tam pojechała. Było to straszne. Wiem, że wtedy płakałam jak szalona. I wiem, że wszystko we mnie wrzeszczało, krzyczało. Ale ja jechałam. Z roweru spadłam, a dalej już nic nie pamiętam, co było. Obudziłam się dopiero w szpitalu. Obudziłam się I zrozumiałam, że jest coś, ktoś, który mnie wziął w swoje ręce. Chcę wam przeczytać urywek z Biblii. Jest to Psalm osiemnasty, od siedemnastego po dwudziesty pierwszy wiersz. Sięgnął z wysokości, pochwycił mnie, wyciągnął mnie z wód wielkich, wyratował mnie od potężnego nieprzyjaciela i od nienawidzących mnie, bo byli mocniejsi ode mnie. Zaskoczyli mnie w dniu udręki mojej, ale Pan był podporą moją, wyprowadził mnie na szeroką przestrzeń, wyratował mnie, gdyż mnie umiłował. Tak, to był On, który wziął i wyratował mnie. Obudziłam się ze złamaną nogą, ze złamaną szczęką i bez rąk. Pomimo tego, że przyszli rodzice za mną i moja siostra i moja babcia, pomimo tego, że lekarze dziwili się, a oni wszyscy płakali, ja siedziałam na łóżku, tak jak czytacie w Biblii, w Ewangelii, w Ewangelii Marka o opętanym, którego Jezus uwolnił i on był przy zdrowych zmysłach. Tak ja tak samo siedziałam na tym łóżku. Siedziałam z uśmiechem na twarzy i mówiłam: idźcie do kościoła, idźcie do kościoła. Kiedy przyszli na drugi dzień, to pytałam ich, czy byli w kościele. A babcia spytała mnie, czy wiesz, co masz robić? Tak, babciu, wiem, mam się modlić. Ale ona powiedziała, ale ty nie umiesz. Umiem, umiem. I zaczęłam mówić, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Tak, właśnie tą modlitwę mówiłam. Chyba to nie jest dobry widok na taką osobę, która leży czy siedzi na łóżku, jest bez rąk, ma zdrutowane zęby, ponieważ szczęka była złamana i ja tak mówiłam do nich. Wszystko będzie dobrze, mamusiu. Wszystko będzie dobrze, Bóg mi pomoże, naprawdę. Tak. I tak się stało. Bo ja otrzymałam tyle błogosławieństwa, otrzymałam tyle łaski, że pomimo tego mojego ograniczenia mogę tu stać, mogę się radować, mogę śpiewać, mogę śpiewać Hosanna i Alleluja Tobie, Panie mój. W szpitalu byłam tylko trzy tygodnie, a wiecie dlaczego? Ponieważ modlitwa jest silna i ja jestem również odpowiedzią na modlitwę. Ponieważ babcia się za mnie modliła, mama się za mnie modliła, ale nie tylko to. Za mnie modliło się całe Zaolzie. I dziękuję z tego miejsca Anie Bystrzyckiej, która tutaj jest i znała mnie z teatru. I to ona zorganizowała tą kampanię. Tak, oni za mnie się modlili, a ja o tym nie wiedziałam. I dlatego również byłam taka radosna, ponieważ to Bóg wysłuchał ich modlitwy. A co jeszcze Bóg mi darował? Kiedy po trzech tygodniach tylko w szpitalu przyszłam do domu, to babcia położyła na moje kolana Biblię. A wiecie, co mi przeczytała? Jakie pierwsze słowo usłyszałam z Biblii? Hymn o miłości, ponieważ Bóg jest miłością, On nas kocha wszystkich. Tak. Nie chcecie do takiego Boga przyjść, który jest mocny, Dalej otrzymałam książkę Johnny i to było moje wielkie spotkanie, ponieważ już Bóg wtedy działał i to Jezus organizował wszystkie te spotkania. I ja czytałam jak szalona i płakałam przy tej książce. Tylko powiedziałam sobie, John jest w Ameryce, a ja tutaj na Zaolziu. Nie mam pieniędzy, żeby za nią pojechać i dowiedzieć się. Spytać ją i powiedzieć, ja też jestem Bożym dzieckiem. Johnny, ja też kocham Jezusa. Za siedem miesięcy stałam obok Johnny w Bratysławie i mogłam z nią rozmawiać. Halleluja Tobie, Panie, za to spotkanie. Jakie to było wspaniałe. Ile radości było. Tak. I mój kolega przyprowadził jeszcze dalszych wspaniałych ludzi, Rutka i Miriam, którzy wprowadzili mnie do takiej społeczności właśnie, która również nauczyła mnie jedną wspaniałą piosenkę, którą chcę wam zaśpiewać. I poproszę Alinkę i Jasia, żeby pomogli mi. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Na zakończenie chciałabym wam jeszcze przeczytać Słowo, Słowo Boże, które jest takim wzmocnieniem dla każdego człowieka. A jeszcze przed tym, zanim przeczytam to słowo, to chcę powiedzieć jeszcze na chwałę Bożą i dziękuję za tą siostrzyczkę, że się z nią spotkałam. Kiedy byłam raz proszona o świadectwo i byłam w salce i złożyłam świadectwo, to jedna dziewczyna podeszła do mnie i powiedziała, a teraz ja ci złożę świadectwo, dobra? Dobra. I ja słuchałam. I mówiła mi, wiesz, ja wtedy jechałam w tym pociągu. Kiedy pociąg się zatrzymał, to był strasznie wielki chaos i ludzie nie wiedzieli, co robić. Każdy krzyczał, każdy się pytał, co się stało. A kiedy usłyszałam, że jakaś dziewczyna nie ma rąk, to błysła mi myśl, módl się. Tak, Panie, tylko o co się mam modlić? A wiecie, wiecie o co ona się modliła? Za co jej bardzo dziękuję, żeby ona poznała Pana Jezusa. I dziękuję tej siostrzyczce. Również dziękuję siostrzyczce Jance, która tu jest ze mną na tym zgromadzeniu w Dzięgielowie, na tym tygodniu, ponieważ to ona pożycza mi swoje ręce, bym tu mogła być, przebywać między wami. Dziękuję Panu za to, że my tworzymy to ciało i kto potrzebuje tej pomocy, to jest jej dana. A to to słowo. Jest to z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, z dwunastego rozdziału, Dziewiąty wiersz. Pan powiedział do mnie: dosyć masz, gdy masz łaskę moją, albowiem pełnia mej mocy okazuje się w słabości. I ja się mogę z tego cieszyć, ponieważ kiedy mogę się śmiać, kiedy mogę być spokojna, to ludzie przychodzą do mnie i pytają mnie, jak to jest możliwe. I ja mam wtedy okazję, by złożyć świadectwo o Panu Jezusie. Alleluja. Amen.